Ja bym mógł zrobić nawet trzy walki na jednej gali, tak jak wspomniałem w ostatnim wywiadzie. Bardzo chętnie bym się sprawdził, bo to są jakieś wyzwania i byłoby głośno. Zrobiłem już dwie walki, mogę zrobić trzy.
Siema, jesteśmy na pierwszej konferencji przed Fame 18, a z nami Arkadiusz Tańcula, cześć.
Dzień dobry, siemanko, cześć kochani.
No to zapytam raz jeszcze, rozmawialiśmy na off-topie. Co u ciebie, jak samopoczucie? Bo na pewno jesteś wypoczęty po wakacjach w Hiszpanii.
To nie były wakacje, byłem tam służbowo, akurat wróciłem mega zmęczony, ale już jest...
Każdy wyjazd do Hiszpanii to są wakacje, na pewno.
Też tam pracować tam to już jest wakacje. Słuchaj, powiem ci to co wcześniej, no, u mnie nieustające pasmo sukcesu. Bez kitu nie miałem tak jeszcze w życiu, żeby mi się wszystko układało i gdzieś tam w związku, i w biznesach, i w przygotowaniach do walki, wszystko jest zajebiście. Fu, wypluć naprawdę, ale wreszcie się mogę pochwalić, nie żebym się chwalił wam, ale serio, pierwszy raz mam tak w życiu, że od jakiegoś czasu, od dłuższego czasu, odkąd zaleczyłem kontuzję, tak naprawdę wszystko mi się zaczęło układać wreszcie i gdzieś tam z głową jakieś, jak miałem problemy, wszystko jest zajebiście, teraz mam znowu motywację do życia, motywację do ciężkich treningów, wygrywam kurwa sparingi, wygrywam, a dobra, bo się rozgadał, różne inne rzeczy, wszystko mi się układa, serio i może przez to, że ja ciągle w życiu miałem przejebane i wreszcie jestem na tym szczycie. Tylko się nie chcę cieszyć za bardzo, wiesz jak to jest. Jesteś tu, a zaraz znowu będzie kurwa i tak, taka sinusoida, ale na ten moment jest zajebiście. Tyle wam powiem. I nie hejtujcie mnie, bo się cieszę, wreszcie pierwszy raz w życiu mam tak, że mi się wszystko układa, kurwa, tak to zawsze było przejebane, całe życie miałem przejebane.
To może ta kontuzja paradoksalnie była potrzebna trochę. Jak mówisz, że po kontuzji nagle wszystko zaczęło rosnąć, jest git, sztywniutko.
Tak, tam był dół i potem właśnie przez tą kontuzję i psychicznie i w ogóle i tak i dużo tam różnych innych rzeczy też się naszło. Bez kitu, no to był taki dołek, czy była potrzebna? Kurde, no wiesz, już bym był o walkę wcześniej, tak? Teraz bym się bił rewanż, bym miał z nim o pas 7-7 i już bym miał dwa pasy, więc nie wiem, czy była potrzebna. Nie była potrzebna, kontuzje nie są potrzebne, to jeszcze było taki naprawdę, kurde, stary 5 centymetrów wyżej i mogłem mieć być całym kaleką. Także to i tak miałem trochę więcej szczęścia niż pojęcia, jak zawsze. Nie była potrzebna, żadna kontuzja nie jest potrzebna, nie gadajmy tak.
Powiedziałeś na konferencji, że trochę żałujesz, że Max przegrał z Alanem, bo teraz ludzie mogą myśleć, że jest słabszy niż jest naprawdę.
Tak, dokładnie tak. I wszyscy mi piszą easy win, easy win, bo mam, wiesz, ja mówię to, co dostaję setki, w ogóle dziękuję za każdą wiadomość. Na większość staram się odpisać albo chociaż polajkować, żebyście widzieli, że ją odczytałem. Ale mnóstwo, że easy win, że...
Albo nagrać głosówkę jak ostatnio.
Tak, też nagrywam głosówki, stary. Ja szanuję swoich widzów. Chyba nie ma drugiej takiej osoby, też się nie chcę znowu przechwalać, ale ja naprawdę i stoję po 2 godziny, robię zdjęcia. Jak idę na imprezę, to moja wkurwiona już, Jarek, co? Ja mówię, no jeszcze 3 zdjęcia zrobię, nie? I zrywa ze mną po 6 razy, chociaż ostatnio nie chodzimy na imprezę, przez to się nie kłócimy. Ale wracając do tego, tak, i ludzie mi piszą, że to easy win, easy win, easy win, easy win. A kurwa wcale tak nie jest, kurwa, oni się bili w K1, to jest w ogóle zupełna... Wiewiór stójkę ma słabą. Ja w ogóle na przykład wtedy jak wygrał z Ferrarim, to ja byłem w szoku w ogóle, że on wygrał w samej stójce w K1, wygrał z Ferrari. Ja myślałem, że Ferrari go rozpierdoli, bo przecież wszyscy wiedzą, że Wiewiór ma słabą i dziurawą stójkę. A jednak wygrał, więc To jest zupełnie inna dyscyplina. Według mnie nie ma co mu ujmować. Jest dalej niebezpieczny. Jest najlepszym grapplerem we freak fightowym, freak fighterów. Kurwa. Zresztą stary, ja mam wszędzie swoich ludzi, bo znam się z zawodnikami, jestem w tym świecie. Słyszę, co on robi na sparingach, na treningach. On poddaje zawodników, stary, w parterze, więc w parterze jest niebezpieczny. Tylko że ja to wiem. Ja się do tego przygotowuję, więc to też jest druga rzecz.
Wiedzieć to jedno, robić drugie, wiadomo.
To też, wiadomo, zrobić jest drugie, oczywiście, że tak. Więc nie ujmujcie mu, to jest naprawdę, kurwa, ma pas 7-7, walczy 8-4. Był taki drugi w fejmie, nie było jeszcze takiego drugiego, który miał szansę mieć dwa pasy, nie było. Więc jest najlepszy, najlepszy. No według mnie lepszy może być od niego Tiburski jedynie, ale tak to tak, to Wiewiór jest najlepszy.
Załóżmy, że według twojego planu wygrywasz, potem jest rewanż, zdobywasz drugi pas
Potem pewnie będzie jakaś jedna wała, Wiewiór chciał, żeby była jakaś jedna walka i dopiero kolejną, żeby nie było tańcula, tańcula, tańcula ciągle, nie? Żeby no...
i potem co? Ferrari?
Ferrariego mógłbym wziąć na przykład pomiędzy, bardzo chętnie bym sobie z nim zmierzył, ale tylko dla... Ja go bardzo lubię osobiście, tylko wiesz, jak ktoś mówi w wywiadach, że jest najlepszym freak fighterem ever, bez podziału na kategorie wagowe, to ja mówię sprawdzam, bo według mnie najlepszy jest Tyburski, a drugie miejsce mam ja.
<laughs> Skromniutko, to już nie Wiewiór. Czy trzeci, czy ex aequo?
Znaczy... Kurde, ex aequo, niech będzie Wiewiór ex aequo, nie będę ujmował. Tak, niech będzie, że ex aequo. Ja bym chciał też później, jak już to będę, też chciałem ten rewanż z Tyburskim, ale to na przyszły rok, bo to jest jedyna moja przegrana w moim rekordzie. Gdzieś tam boli to, wiesz, patrzę na ten rekord i kurwa, patrzę, tu mam jeszcze, widzisz, znamie?
No jest, faktycznie.
To jak Lord Voldemort, kurwa, zrobił Harry'emu, tak mi zrobił Tyburski i zawsze jak go widzę, to mnie to boli. I jak go pokonam, to mnie to przestanie boleć, bo rozjebę tego Horcruxa, który jest w nim.
Czyli taka trylogia by się szykowała, jakbyś go pokonał.
Tak, tylko że ja już mu nie dam potem rewanżu. <laughs> To już nie będzie.
<laughs> Okej.
Ja jak go pokonam, to już jest koniec, kropka. Koniec, kropka.
No dobra.
Więc to, bo to jest tak, on wygrywa, ma dwie wygrane, też koniec, kropka. Ja wygrywam, koniec, kropka. Nie ma, kurwa, ja wygrałem. I wtedy wnoszę do fejmu, takie pismo wysyłam, żeby mi usunęli tą porażkę, bo przecież wygrałem, nie?
No tak.
Da się tak?
Chyba nie, ale jakby tak się dało, gdyby tak się dało, to Darolew miałby 2-0 i...
Chyba nie, no ale chuj. Ale wiesz, w serduszku będę wiedział i ludzie też będą wiedzieć, że w końcu wygrałem. O! <laughs> Tak, no nie, no dobra, no ale nieważne, wiesz, ludzie będą wiedzieć, że tak, przegrał tylko z nim. Zresztą jak wchodzisz na Sherdoga, czy tam na Tapology, masz, widzisz z kim przegrał z tym, ale potem z nim wygrał. A, okej, czyli w sumie nie przegrał, no bo wygrał.
No tak, pomysłów jest mnóstwo na ciebie w zasadzie.
Znaczy, jest, wiesz, że spoko jest to, że jeżeli rzeczywiście to wygram i jeden i drugi, to wreszcie ci ludzie, którzy nie chcieli ze mną się bić, bo mam słabe zasięgi, będą musieli się ze mną zmierzyć, jeżeli będą chcieli ten pas dostać. No chyba że popierdolą pas, my nie chcemy pasa, bo my to małe zasięgi, wiesz, no ale kurwa, to ileż można to robić dla pieniędzy?
No tak.
W końcu Chyba chcesz mieć jakiś laur z tego właśnie, wiesz, osiągnąć największe, co można tu osiągnąć. Potem się chwalisz, tak, byłem mistrzem fejmu, jednej, drugiej kategorii. Kto może tak powiedzieć? Więc taki, wydaje mi się, że Dubiel jest na tyle na przykład charakterny, on w końcu powie, tak Arek, wiesz co, jestem gotowy, zróbmy to, ten twój pas. I wcześniej czy później przyjdzie do mnie i on, i Polak, i Ferrari, i wszyscy. Wszyscy ci, którzy są tak naprawdę czołówką teraz fejmu. I ja wcale nie mówię, że jestem od nich jakoś lepszy, ale wydaje mi się, żebym z nimi wygrał, a tylko dlatego nie chcą się ze mną bić, no bo jestem, nie wiem, mało zasięgowy, mało stypiarski jestem, nie wiem, kurwa, no ale będę miał pas, to będzie inaczej. Wiesz, wtedy będę odpierdalał Conora McGregora, nie, wiesz, druga, będę mógł moją drugą jakąś, zrobię sobie jakieś alter ego, w sumie jestem aktorem, kurwa, dwa pasy, będę, kurwa, chodził tak, wiesz, kupię sobie Lambo w leasing, kurwa, i będę napierdalał.
<laughs> Tak. No i właśnie do tego chciałem przejść. Tyle jest pomysłów na walki twoje, tyle jest ewentualnych przeciwników, że do tego Hollywood to chyba nie wyjedziesz nigdy jednak.
Nie no, słuchaj, jeszcze 3 lata, no 3 lata, jakbym robił 3 walki rocznie, to 9 walk. Ja bym mógł zrobić nawet 3 walki na jednej gali, to jak wspomniałem ostatnio w wywiadzie, bardzo chętnie bym się sprawdził, bo to są jakieś wyzwania i byłoby głośno. Zrobiłem już 2 walki, mogę zrobić 3. I to serio, i też wcale nie ujmuję chłopakom, ale mógłbym, nie wiem, każdego z tej czołówki, tej wagi lekkiej, tak, tej 7-7 wziąć i czy to właśnie Ferrariego, czy Polaka, czy Dubiela, czy Błońskiego.
Mhm.
Lubię ich, zresztą koledzy, ale sportowo mogą wyjść po kolei. 3 walki, jedna po drugiej, nie ma problemu. Losowo, możemy wylosować i wszystkie mogą być o pas, obronę pasu na jednej gali.
Ambitnie.
Kurwa, jakby ten pas będę miał. Wiem, że teraz trochę przykozaczam, ale trzeba tak robić w freak fightach.
Przewózka czasami jest konieczna.
Trzeba, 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 bo wiesz, potem co będzie? Nie będzie pomysłu dalej. A tak to kurwa patrz, Tańcula wygrał, wyzwał jak to dobra, sprawdźmy, czy da radę im trzem zrobić obronę pasów na jednej gali, 3 obrony, kurwa. Zrobił ktoś tak, nikt chyba nawet zawodowy, nigdy nikt tak nie zrobił. Więc to było fajne, no.
Rozmawiałeś już na ten temat z włodarzami?
A potem się jeszcze nie, ale potem jak słyszałem, że za 20 lat podobno będą, tak jak mówił Ferrari przed chwilą, że za 20 lat będą mistrzostwa międzygalaktyczne, to też chciałbym w nich wziąć udział. Więc Elon Musk, jeżeli oglądasz to, to weź mnie tam wpisz do tego swojego SpaceXa i jedziemy napierdalać się kurwa z kosmitami razem z Ferrari. I teraz nie wiadomo, czy to, co powiedziałem, było prawdą, czy było beką i tak dalej.
No to już ambitny był. Tak.
To już sobie sami dopowiedzcie.
To jest freak fight, tutaj wszystko jest i prawdą, i nieprawdą.
Wszystko jest i prawdą, i nie jest prawdą, tak. To jest tyle samo prawdy, co i kłamstwa w tym wszystkim.
Czyli tak, kontuzja zaleczona w 100%, wszystko się układa.
Tak jest. Głowa zajebiście, wszystko się układa, zamiast deszczu z nieba spada orężada. Była taka piosenka kiedyś w podstawówce.
Nie będę ci wypominał wieku, powiem tylko, że nie znam.
<laughs> Haha, bo ty jesteś pewnie gówniarzowaty jakiś.
<laughs> No, niech tak będzie.
Chyba taki podręcznik do muzyki i tam było kap, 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 deszcz z nieba spada, szkoda, że nie orężada. Tarara.
Piękna piosenka, aż przesłucham.
Przysłuchaj.
Dobra, dzięki.
Ona ukształtowała moją karierę muzyczną, <laughs> dlatego jestem tu, gdzie jestem w tym momencie. <laughs> Pozdrawiam moją panią od muzyki, <laughs> która mi dawała jedynki samej, czyli wiedziała, żeby tej muzyki nie robić, kurwa.
O! My również pozdrawiamy, dziękujemy ci bardzo. O!
A ja pomimo to i tak ją robię.
I poszedłeś w rap, to jest akurat też wymowne.
<laughs> Dziękuję.
Dziękuję ci bardzo, życzymy powodzenia i życzymy tych trzech walk.
Nie dziękuję, żeby nie zapeszyć.